Witamy Państwa bardzo serdecznie w nieco innym wydaniu naszego cyklicznego programu Po premierze.
Jacek Szuba.
I Daniel Klusek.
Nieco innym z kilku powodów, bo przede wszystkim jesteśmy w innym teatrze niż zwykle bywaliśmy, omawiając premiery, bo jesteśmy w Teatrze Lalki Tęcza.
Innym również z tego powodu, że postanowiliśmy Państwu pokazać trochę
Jak wyglądamy w krzywym zwierciadle?
to również, ale trochę inaczej, bo i spektakl, o którym będziemy mówić, jest zupełnie inny. Więc ja dziś, gdy będę rozmawiał z Danielem, nie do końca będę na niego patrzył, tylko będę obserwował sobie jego odbicie lustrzane, bo lustra w tym spektaklu są bardzo istotne.
Noc żywych ballad. Spektakl na motywach ballad i romansów Adama Mickiewicza. Wybrany nie przypadkowo, no bo rok mickiewiczowski i tak dalej. Aleksandra Skorupa to reżyserka tego spektaklu. Dodajmy, nie była to jej pierwsza realizacja.
My ją znamy chociażby z Tlenu, który mieliśmy okazję oglądać
Tak, to był jej spektakl dyplomowy w Nowym Teatrze.
w Nowym Teatrze.
Potem jeszcze zrobiła między innymi performance w barze Poranek. Scenografia, właśnie to, w jakiej przestrzeni jesteśmy.
To powiedz kto.
Joanna Braun.
I proszę Państwa, jeśli chodzi o scenografię, to ja tutaj Danielowi przerwę, bo scenografia w tym spektaklu jest rzeczą niezmiernie istotną i na mnie zrobiła piorunujące wrażenie do tego stopnia, że aż dzisiaj zatrzymaliśmy wszystkich technicznych, nie pozwoliliśmy im demontować tej scenografii, żeby...
Przepraszamy was, chłopaki, za to.
Tak, patrzyli na nas tak trochę, ale chcieliśmy chociaż kawalątek pokazać tej scenografii. To nie jest oczywiście to, co Państwo zobaczycie na spektaklu, bo tam jest niesamowita gra świateł. W ogóle
No i kostiumy też pani Joanny Braun.
tak, jeśli już chodzi o grę świateł, no to reżyserem światła był i Daniel pewnie musisz spojrzeć na kartkę.
Tak, reżyseria świateł Tomasz Schaefer. Do tego dołóżmy jeszcze choreografię Karoliny Maciejewskiej i muzykę. Miłosz Sienkiewicz.
Poczekaj, to już jak wymieniliśmy te osoby zaangażowane, to to mamy z głowy, bo wypadałoby powiedzieć w ogóle, co to jest za spektakl. Proszę Państwa, no zacznijmy w ogóle od tego, że wszyscy Państwo wiecie, ja za każdym razem podkreślam, że nie lubię, jak ktoś mi śpiewa w teatrze z kilku względów. W tym spektaklu śpiewali przez cały czas. Jeśli już mówimy o moich preferencjach, ja nie przepadam za Mickiewiczem. Z tej dwójki Mickiewicz-Słowacki zawsze mi było bliżej do Słowackiego. Tak troszeczkę się średnio lubi.
No dobrze, powiedziałeś, dlaczego na ten spektakl nie powinieneś pójść, a jednak byłeś.
I ja się dałem namówić Danielowi, który mówi: Jacek, musisz zobaczyć ten spektakl. Ja mówię, no dobrze, Danielu, no pójdę. I proszę Państwa, nie żałuję. Zacznijmy w ogóle od tego, że to nie jest taki zwykły Mickiewicz, do jakiego przywykliśmy w szkole, prawda?
To prawda.
To nie są też pokazanie tego w taki tradycyjny, szkolny, apelowy wręcz sposób.
To nie jest inscenizacja ballad i romansów Mickiewicza, to jest zaproszenie do świata, który zrodził się w głowie realizatorów po lekturze ballad i romansów, ale to jest zaproszenie wystosowane do osób młodych, często tak, ale również bardzo młodych, do nastolatków, bo też z tą ideą był on zrobiony, żeby pokazać Mickiewicza niepomnikowego, nieszkolnego.
I nie tylko, i nie tylko. Nie po Mickiewiczowi, <laughs> nie po Mickiewiczowsku. Tak.
Może nie szkolnego.
Ja powiem tylko, że na mnie już pierwsza scena zrobiła piorunujące wrażenie, bo pierwsza scena dzieje się właśnie tutaj, czyli my jesteśmy po drugiej stronie tego lustra weneckiego. Nie chciałbym Państwu zdradzać wszelkich szczegółów, natomiast ja odnosiłem wrażenie początkowo, że ta scena dzieje się w jakiejś wirtualnej rzeczywistości, że te postacie, które gdzieś tam się pojawiają, są wytworzone z dymu, bo naprawdę takie wrażenie można było odnieść.
Nie wolno. Był efekt zaskoczenia.
Był efekt zaskoczenia i to był pierwszy efekt zaskoczenia, jak zobaczyłem te postaci, czyli wizualny efekt. Natomiast drugim efektem, który mnie w krzesło tak wbił, to były aspekty wokalne.
Tak.
I tutaj
Pięcioro aktorów. Zacznę od tych, którzy najczęściej są bliżej widzów, to Iwo Bochat i Maciej Gierłowski, bo tak mi się wydaje, że teatr generalnie bardziej lubi męskie role. Natomiast te Alicja Gierłowska, Anna Rau i Iwona Zaremba, no to są księżniczki, królewny, baby Jagi też i tak dalej, i tak dalej. Natomiast tutaj panie były...
pierwszoplanowymi postaciami.
Tak, panowie gdzieś w tle tak uzupełniali, ale
Bez wątpienia. <clears throat> No powiedzmy sobie szczerze, jeśli mówimy już o Maćku, jeżeli Państwo chodzą do Teatru Lalki Tęcze, mieli okazję podziwiać go chociażby w jego sztandarowym Niedźwiedź i Masza, gdzie on jest taką dominantą.
choćby niedźwiedź, ale też Szwejk
Tak, oczywiście. To jest aktor, który jak się pojawia na scenie, trudno go przeoczyć.
kradnie.
Natomiast w tym spektaklu ja go nie widziałem. To nie jest postać drugoplanowa, to nawet nie była postać trzecioplanowa. To było, no może nie halabarda, ale był tłem.
Dlaczego? Bowiem była jedna postać, to Alicja Gierłowska, zbieżność nazwisk nie jest przypadkowa, Alicja Gierłowska, która skradła całą uwagę
Nie jest przypadkowa.
Moją. Skradła poprzez postać, którą się wcieliła, właściwie nawet dwie postaci, ale jeżeli już mówisz o aspektach wokalnych, to jest petarda. To jest eksplozja wokalnego talentu, to jest coś takiego, o czym nie powinno się mówić, tylko to powinno się słuchać i przeżywać.
Chcę móc być nimfą, chcę móc być nimfą, chcę móc być nimfą. Nimfą chcę móc być, chcę móc być nimfą, chcę móc być nimfą, chcę móc być. Nimfą. Chcę.
Jeśli chodzi o sam jej śpiew, to oczywiście pięknie się tego słuchało, natomiast na mnie szczególne wrażenie wywarły takie onomatopeiczne dźwięki, które wydawała z siebie.
A, wiedziałem, tak, tak. No, ale to już jest zbudowanie roli.
Tak, tak, to było naprawdę bardzo fajne i super się to oglądało.
Znakomite.
Tak jak wspomnieliśmy już, panowie no, mieli tę rolę, no siłą rzeczy nie mogli wykazać się, ale to może nawet lepiej, bo mieliśmy okazję oglądać panie i to nie tylko naszą główną bohaterkę, którą wymieniłeś, ale również dwie pozostałe dziewczyny, które znamy z wielu spektakli, które się pojawiają w Słupsku.
Tak, to prawda. Ależ no, zespół Tęczy nie jest duży, więc najczęściej wszystkich aktorów widzimy na spektaklach, ale wracając jeszcze do tego wokalu, to ja usłyszałem, to ludzie nie lubią, jak się porównuje, mówiąc, że to jest polska ktoś albo słupska ktoś, ale ja usłyszałem tę potęgę głosu wczesnej Edyty Górniak i Małgorzaty Ostrowskiej.
A ja słyszałem Ostrowską w jednym kawałku.
Tak, Edyty Górniak jeszcze absolutnie zdecydowanie wczesna Edyta Górniak, której się zakochała cała Europa.
Przed hymnem. Stanowczo przed hymnem. Jeszcze zanim zaczęła,
No zanim zaczęła mówić. Jak śpiewała, to jest dużo bardziej atrakcyjna. Ale tu mówimy o atrakcyjności naszych realizatorów i naszych odtwórców. To jest spektakl, który zabiera nas do baśni. I w tej baśni dzieją się zbrodnie, dzieje się samotność, dzieją się różne rzeczy, które...
które dzieją się u Mickiewicza, które dzieją się w polskich legendach, które i jeśli już mówimy o polskich korzeniach, tradycjach i tym wszystkim, co jest z tym związane, no to napomknęliśmy o tym na początku.
Tak, ale u nas się dzieją. U nas się dzieją.
Muzyka. Proszę Państwa, to Ja słyszałem kilkukrotnie muzykę, która miała nawiązywać do naszych takich korzeni słowiańskich czy prasłowiańskich i tutaj czasami ja miałem ciary na plecach, jak słyszałem te popisy instrumentalne, które gdzieś tam się pojawiały. Bardzo fajnie wprowadzały nas w klimat.
Miłosz Sienkiewicz. No, Miłosz, to już
Zobowiązuje.
tak.
To zobowiązuje, mimo że Miłosz, z tego co wiem, tworząc tę muzykę, to nie była jego typowa muzyka. On
No i nie była pierwsza w tęczy.
nie była pierwsza w tęczy, ale to było zupełnie, zupełnie różne od tego, co on zazwyczaj zwykł czynić, więc tym bardziej bardzo mi się to podobało.
Tak, te wracające frazy muzyczne, które niejako zamykały jedną opowieść, żeby otworzyć drugą, były takim muzycznym komentarzem, muzyczno-choreograficznym komentarzem do tego, co tutaj się działo i taką cezurą.
I wiesz, co mi się jeszcze podobało? Ten spektakl, proszę Państwa, trwa 40-45 minut, co jak...
Dwa nasze programy.
Tak. Chociaż Daniel mógłby przegadać go całego, więc jest to stosunkowo jak na spektakl krótko.
Szkolno.
Ale jest to wystarczająco, bo ja odnoszę wrażenie, że ta ilość bodźców, która do nas docierała zewsząd, gdyby trwała jeszcze dłużej, mogłaby nas zmęczyć.
Przebodźcować.
Tak, więc ja po tych 40 paru minutach wychodziłem stąd z lekkim uczuciem niedosytu, ale to jest takie uczucie, że wiesz, jak jesteś na dobrej kolacji i czujesz, że ona była dobra, ale nie jesteś tak, jakbyś wychodził od mamy czy od babci, wiesz.
Bo deserem będzie opowieść czy rozmowa na temat tego spektaklu już po spektaklu.
Ja nie byłbym sobą, gdybym się do czegoś nie przyczepił, bo jest jedna rzecz, która mi się nie podobała i która bardzo, bardzo psuła mi odbiór tego wyjątkowego widowiska.
Mianowicie
Akustyka. Akustyka tej sali. Ja wiem, że ty siedziałeś w drugim rzędzie, więc to troszeczkę inaczej. Ja siedziałem w rzędzie czwartym czy piątym i już niestety ten dźwięk się niósł dużo gorzej. On był taki płaski. To, powiedzmy sobie szczerze, no sala w tęczy to nie jest sala stricte teatralna, gdzie ta akustyka jest super zrobiona. Ja mam nadzieję, że w końcu Teatr Lalki Tęcza, który jest teatrem bardzo starym, uznanym, będzie miał jakąś siedzibę z prawdziwego zdarzenia, gdzie ta sala będzie naprawdę wartością dodaną, a nie tą, która zabiera nam troszkę doznania artystyczne.
i zacnym.
Bo to jest jedyna rzecz, do której chciałbym tak się lekko przyczepić.
Ale pomimo tego, że ta scena jest jaka jest, bo przecież ona właściwie nie ma kieszeni, ona nie ma kulis, ona nie ma, no nie ma tego, co mieć scena powinna. Taka to przestrzeń. To udało się tutaj wyczarować i to tak dosłownie wyczarować taką przestrzeń i taki świat, jaki być może Jaki być może nie zaistniałby, gdyby ta scena nie była tak mała.
Tak, to jest trochę tak.
Bo tutaj, powiedzmy sobie szczerze, tutaj każdy spektakl jest spektaklem kameralnym.
Tak, tylko ja nie miałem na myśli wielkości tej sceny, bo to jest inna kwestia.
Wiem.
Ja miałem na myśli kwestie akustyczne i to już jest inna kwestia, ale proszę Państwa, bo jeżeli ja tego nie zakończę, to Daniel będzie jeszcze gadał i gadał i gadał, więc czy polecamy ten spektakl?
Staram się milczeć. Polecajka absolutnie niech do Państwa idzie.
Proszę Państwa, na pewno warto, na pewno się nie wynudzicie, to nie będzie stracone 45 minut. Wyjdziecie pełni doznań i na pewno będziecie chcieli o tym jeszcze rozmawiać długo, długo później, więc zapraszamy do Teatru Lalki Tęcza na ten, ale też na inne spektakle. Miejmy nadzieję, że będziemy również bywać tutaj i Państwu relacjonować, mówić o naszych przeżyciach. Będziemy?
To zdecydowanie. Na ten spektakl, ponieważ on miał premierę w ramach Czwartków Dorosłego Widza, czyli takiego cyklu, który jest stworzony przez Teatr Tęcza, już od kilku lat on trwa, dla młodzieży i dorosłych, to nie dla dzieci z końcowych grup przedszkolnych i początkowych klas szkoły podstawowej, więc można go będzie zobaczyć jeszcze w listopadzie w ramach Czwartku Dorosłego Widza. Proszę śledzić repertuar Tęczy. Natomiast będzie on też grany przed południem i będzie grany dla szkół, ale to nie znaczy, że osoby, które przed południem mają wolne, nie mogą tutaj dołączyć. Zawsze jest pula biletów zostawiona dla widzów, którzy chcą przyjść, no tak to się nazywa, przepraszam, z ulicy. Zatem jeśli Państwo zobaczą ten spektakl w repertuarze, to proszę po prostu na niego przyjść 40 minut.
Proszę Państwa, w trzech żołnierskich słowach. Chcecie Państwo przyjść? Zobaczcie na stronach internetowych teatru, tam będą podane terminy. My zapraszamy ze swojej strony, dziękujemy i do widzenia.
Do widzenia. Do widzenia.
Do widzenia.
Naprawdę było krótko.